Siemka, tutaj Szymek Combo i to jest odcinek informacyjny. Pierwsza sprawa. Y, Zmieniłem sobie nick na Szymek Combo. Na serwerze mam Rekoksy jeden dziewięć dwa trzy. Ym, wbijać, wbijać na ten serwer, żeby ze mną popykać, y, bo tutaj piętnaście osób gra i mm, na, zostałem tutaj youtuberem, ponieważ miałem na tamtym kanale ponad pięćdziesiąt pięć subskrypcji. Jeżeli na tym kanale będzie chociaż sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt subskrybentów, ten kanał zostaje na zawsze, więc no, więc warto, warto dać trochę tych subów, warto trochę lajków pod filmami. Mm, oczywiście tekstur pack, y, nie mogę go podać, no nie, no niestety. Nie wiem, jak się go wrzuci na Mediafire albo na coś, no to i tutaj, tutaj bardzo fajna administracja, y, zaraz wam pokażę tutaj, tutaj Good Game Bro, Filoxik, y, D J Mix, Heavenon, y, Kry, Zasada, Moderator Technik i tutaj mamy brak, czyli ładnie, ładnie rekru jest, rekru na tego. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go zasubskrybować mojego kanału oraz dać lajka pod tym filmikiem oraz dać jakiś fajny komentarz pod filmem. To bardzo motywuje do dalszej pracy. No, no i to tyle. Elo, cześć.